Witamy na facebookowym profilu Krzysztofa Bosaka. Jesteśmy w Wielką Sobotę pod Szpitalem Zakaźnym w Warszawie, na warszawskiej Woli, gdzie przed chwilą Krzysztof rozmawiał z ratownikiem medycznym, ekspertem. Za nami zobaczycie, że jeszcze trwa właśnie wywiad. No właśnie, co mówił Krzysztof Marcin Jachimiak, czyli ratownik medyczny.
Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj z ratownikiem medycznym, który zgodził się wyartykułować postulaty środowiska medycznego, z którym środowisko medyczne chce wychodzić do rządu, chce, żeby było wysłuchane w tej kampanii wyborczej. Okazuje się, że ratownicy medyczni, okazuje się, że pracownicy ochrony zdrowia są poddawani presji przez rząd. Jeżeli mówią za dużo w mediach, jak sytuacja wygląda naprawdę, są wyrzucani z pracy. Marcin nam opowiedział o takich przypadkach. Marcin ma dość dobrą pozycję, dlatego że jest utytułowanym ratownikiem, wielokrotnie nagradzanym pielęgniarzem z dyplomem Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego w zakresie właśnie ochrony zdrowia i też doradzającym różnym rządowym i prywatnym firmom i agencjom w zakresie ochrony zdrowia. Natomiast no po prostu sytuacja jest bardzo trudna, jest bardzo dużo postulatów, o których się nie mówi w mediach. W związku z czym spotkaliśmy się dzisiaj, nagraliśmy materiał do takiego krótkiego klipu, który postaramy się wypuścić jak najszybciej, w których ja i Marcin będziemy mówić o tych sprawach. Jak widzicie, są to dla nas sprawy ważne i mam nadzieję, że ten materiał, który dzisiaj tutaj przygotowujemy, to pokaże.
No właśnie, to na co tak jeszcze króciutko, na co tak naprawdę zwracają uwagę w tej chwili pracownicy służby zdrowia, ochrony zdrowia?
O, może przedstawię, jest z nami tutaj Marcin.
Marcinie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Jesteśmy na żywo na moim profilu na Facebooku. Mówiłem o tym, że właśnie przygotowujemy materiał, który przedstawia prawdziwe postulaty sektora ochrony zdrowia. Chodźmy w cień, żeby tak nie świeciło.
Dobrze, tak, świeci mi prosto w twarz.
No i co? Marcin omówił 10 postulatów, to nie będziemy ich teraz streszczać, bo robimy osobny film, w którym to zobaczycie. Natomiast ja mówiłem, że są to rzeczy ważne, z którymi jak najbardziej się zgadzam. Może tylko jedną zdradzimy taką rzecz, która będzie w tym filmie poruszona, mianowicie kupę osób pracuje w sektorze ochrony zdrowia, nie mając zatrudnienia na umowę o pracę. I ci ludzie nie mają w ogóle prawidłowych ubezpieczeń. To jest po prostu skandal. Z jednej strony ryzykują zdrowie i ryzykują życie, z drugiej strony placówki ochrony zdrowia optymalizują sobie koszty, nie zatrudniając tych ludzi, nie dając im pełną ochronę. Tak jest czy nie?
Tak, tak niestety jest i w momencie, kiedy taki medyk trafi na kwarantannę albo trafi do szpitala, nie ma tak naprawdę pełnopłatnego L4. Zostajemy bez środków do życia. Mamy jednoosobowe firmy, mamy leasingi, mamy raty, tak, i niestety, no ale to spowoduje bardzo duże problemy finansowe, szczególnie w sektorze ratownictwa medycznego, bo tam tych osób na kontraktach jest prawie 50%.
No, także dzięki, Marcinie, za odwagę, za to, że byłeś dzisiaj z nami i czekajcie na nasz materiał, który się niedługo pokaże i poza tym <laughs> pewnie jeszcze złożę jakieś życzenia, ale korzystając tutaj z tego, że niektórzy z nas widzą was, wszyscy mówią o odstępie, dobra, to <laughs>
Odsuwamy się, pokażemy, że jest w tej chwili odstęp, pokażemy to jeszcze raz.
odsuwamy, przepraszam, pokaż.
Słuchajcie, zobaczcie, jest dosyć duży odstęp.
Ale mamy środki ochrony indywidualnej, więc spoko.
Ja będę teraz mówił głośniej, żeby mnie było słychać, więc chciałem na koniec złożyć jeszcze, chciałem złożyć życzenia, nagram je osobno, ale tym, którzy nas później nie będą widzieć, życzę spokojnych, radosnych świąt i czekajcie na nasz film z Marcinem spod Warszawskiego Szpitala Wojewódzkiego Zakaźnego, gdzie mówimy o prawdziwych postulatach środowiska medycznego, o których nie usłyszycie w mediach, bo pracownicy ochrony zdrowia są zastraszani, żeby za dużo nie mówili, jak to wygląda naprawdę. Dzięki, pozdrawiam serdecznie.
A my widzimy się niebawem, słuchajcie, oglądajcie media społecznościowe, bo tam z wami się łączymy, także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.